Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o narzędziach diamentowych marki KLINGSPOR i żeby nie przedłużać, bo mamy 6 produktów do omówienia, to przejdziemy sobie od razu do omówienia pierwszych tarcz, tarcze garnkowe, tarcze do szlifowania, moi drodzy, wylewki, betonu, może tynku, może innych materiałów, z których potrzebujemy usunąć pewną warstwę albo zanieczyszczenia, albo wyrównać, wygładzić być może i tak dalej. Tarcza, tu słabo widzę tutaj oznaczenia, DS600S i DS600A, SK i A. Bardzo fajnie się uzupełniają przy różnych materiałach, przy różnych pracach. Bardzo fajne produkty. Pierwsza tarcza była testowana do szlifowania wylewki naokoło pomieszczenia przy murze akurat. I ta tarcza, moi drodzy, sprawdziła się tam rewelacyjnie. Zauważyłem, że ona sobie bardzo agresywnie pracuje, bardzo dobrze odprowadza urobek, no, potrafi się zagłębiać w tą wylewkę, ponieważ pracuje agresywnie. Tyle bym powiedział na temat tej tarczy. Bardzo wysokiej jakości, no świetny produkt. Nie można tutaj nic tej tarczy zarzucić. Tarcza DS600A to jest tarcza, moi drodzy, która ma bardzo bogaty ten nasyp. Dużo tego jest, znaczy nasyp, segmenty diamentowe. Jest ich dużo więcej. One są trochę niższe, ale jest ich więcej. Tak to wygląda. Niższe te segmenty, ale jest ich więcej. I ta tarcza pracuje sobie troszkę spokojniej. Dlatego one się uzupełniają, bo właśnie czasami w miękkich materiałach albo w materiale, gdzie nie chcemy bardzo zdzierać, a tylko wyrównać, możemy zapracować takim narzędziem, no nie? I to jest rewelacyjny temat. Te tarcze zupełnie się nie nadają do prac na jakichś powłokach malarskich czy innych. Będzie się to zapychać, gładzią też się zapychają. Coś tam poszlifujecie, ale to nie jest produkt przeznaczony do tego. Raczej są to tarcze do szlifowania betonu, tynku, wylewki, kamienia i takich tam materiałów podobnych. Jeszcze jedną rzecz muszę Wam powiedzieć, bo troszeczkę sorry, że tak naokoło tematu.
No ale tak mam, nic nie poradzę. Adapter, który używałem podczas testu, to był adapter Sankyo albo Karat. I to jest adapter, moi drodzy, który akurat z tą tarczą idealnie sobie pasuje. No nie, tylko że tutaj akurat był założony ten przód inny, do ściany, że tak powiem, otwarty. Druga tarcza troszeczkę wystaje, czyli one mają delikatnie różną wysokość. Nie jest to jakimś mega problemem, natomiast trzeba zwrócić uwagę, żeby filtr w odkurzaczu był raczej czysty, często go tam przeczyścić, przeczepać, bo przy tego typu pracach no odkurzacz potrafi się mimo wszystko gdzieś tam ten filtr zapychać, potrafi się odkurzacz zapychać i ta moc spada odkurzacza, więc warto jest czasami przeczyścić filtr. Ja akurat w Festoolu mam tam zasuwę, więc sobie zasuwam, szczelę go tam 3 razy, odsuwam i znowu chwilę mogę popracować sprawniej. Przy tej tarczy pojawiał mi się troszeczkę piach. W momencie, kiedy się odkurzacz przypychał, no to tego piachu było dużo w koło. <clears throat> Ale to nie był lekki urobek, który mi fruwał po pomieszczeniu, to był piach, który się sypał podczas pracy. Praca na pierwszym biegu, szlifierka akumulatorowa. Muszę powiedzieć, że przy tych tarczach i tej wielkości nie było problemem tutaj, że trzeba było wymieniać akumulator. Po jakimś czasie zrobił się problem, bo mi się szlifierka przegrzała. I to jest większy problem przy tych tarczach, że szlifierki się potrafią przegrzać, szczególnie jeżeli tam gdzieś ponaciskamy, poszlifujemy sobie na wolnych obrotach, nie, żeby ten urobek gdzieś tam nie wylatywał w koło, no to się nam szlifiereczka potrafi przygrzać. Kolejne tarcze, moi drodzy, również bardzo ciekawe produkty. Tarcza, muszę przeczytać znowu, a tu mi się zdarło. DT900 FL chyba, FT. DT900 FT i DT900 UT. No, strzelam, że to jest F, a nie E. Moi drodzy, dwie tarcze do nacinania, cięcia materiałów budowlanych, beton, wylewka, mur, cegła, kamień, co tam potrzebujecie. Natomiast one się troszeczkę różnią zakresem tych materiałów. Natomiast ta tarcza pracuje bardzo sprawnie i agresywnie, tym samym bardziej sobie wyrywa i szczępi. Ta tarcza z kolei to jest DT900 FT. Pracuje spokojniej i ona potrafi wykonać bardzo ładne takie estetyczne cięcia w materiałach budowlanych typu cegła, dachówka, kamień, no beton i tak dalej, no nie? Tą tarczę polecę do na przykład dachówek, to weźmy ten przykład, do docinania dachówek, klinkieru i innych tam materiałów tego typu, żeby estetycznie ciąć. Troszeczkę wolniej tniemy, ale bardzo fajne cięcie, również bardzo sprawne, wolniej w porównaniu z tą małą tutaj wariatką, którą sobie zobaczymy teraz, bo to jest bardzo ciekawa tarcza. Ta tarcza akurat nie ma dodatkowego usztywnienia, ta miała, też możemy pokazać.
Co nie? Natomiast ta tarcza ma takie fale, widzicie to? Pewnie, że widzicie. Świetne są te fale. One jakby takie przetłoczenia, które powodują, że urobek po prostu wybombi od razu z nacięcia. W momencie, kiedy bruzdujemy, nawet na wylewce, nic się nie zapycha, nic się nie, wiecie, nie przyciera i tak dalej. Bardzo fajnie ten urobek jest wyrzucany, to zauważyłem, jak i również chłodzenie pewnie też jest poprawione przez to. Takie dwufunkcyjne ten kształt tarczy. I tarcze wszystkie, które widzicie, są lakierowane w pełni. Potem wyglądają już trochę inaczej, nie? Ale bardzo ładnie, estetycznie wykonane produkty na najwyższym poziomie. Opakowania ekologiczne. Że wszystko jest tak, jak lubię. No, co tu będziemy opowiadać? Dobra. Kolejne dwie tarcze. <clears throat> Ostatnie już dzisiaj. Tarcze DT900FL i DT900FP. To jest taka tarcza, moi drodzy, która ma usztywnienie. Ona ma taki segment ciągły, ale taki turbo, powiedziałbym, chociaż to się pewnie inaczej nazywa. Tarcza, która, moi drodzy, ma segment dość długi. Nie jest to ciągły segment, mamy tutaj nacięcia, ale to będzie bardzo estetyczne i wolniejsze nieco cięcie niż ta tarcza na przykład w gresie, w innych materiałach, w ceramice, w kamieniu jakimś i tak dalej, co tam potrzebujecie sobie ciąć. I moi drodzy, powiem, że taki zestaw w zasadzie tych 6 tarcz to jest taki fajny zestaw, którym już można popracować i są to narzędzia na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli szukacie otwornic do gresu, a podoba się Wam marka KLINGSPOR, to oni mają rewelacyjne otwornice do gresu. No, krótko mówiąc, testowałem w innym filmie i ten test możecie sobie tam podglądać, pewnie gdzieś link będzie w opisie, ale naprawdę takie szybkie, agresywne wiercenie, może nie najbardziej estetyczne, bo te otwornice, które wiercą szybko, one przynajmniej jak są nowe, troszeczkę sobie tam wyszczępią, no nie, wyszczerbią, natomiast niespecjalnie jest to bardzo istotne. W bardzo wielu przypadkach tego w ogóle nie widać. Zdarzyło mi się, może na palcach jednej ręki policzę otwory, które były widoczne po wykonaniu na przykład łazienki, nie? Musiały zostać widoczne, bo jakieś chore, dziwne tam były pomysły i nie dało się inaczej zamaskować, jak pozostawić otwory wycięte idealnie i wyszlifowane. To pokazywałem? Nie. Adapter Sankyo do cięcia tarczami, nacinanie betonu, nacinanie wylewki, to co widzieliście na ujęciach również, tak żebyście mieli pełny obraz tego, co było testowane, w jakich warunkach i tak dalej. Jak macie pytanka, to śmiało pod filmem. Jak macie spostrzeżenia na temat marki KLINGSPOR, ich produktów i tak dalej, no to również polecajcie sobie nawzajem te produkty. Jeżeli macie inne sprawdzone, godne polecenia, to również można komentować, do czego, jaki symbol, co tam, jaki producent, co tam polecacie. Akurat w tym filmie to wszystko z mojej strony. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej.